Jeżeli przygotujemy ją w taki zwykły sposób, gdzie większość restauracji przygotowuje, czyli sous vide, to tak, bardzo prosty produkt, szybki do podania, a jeżeli chcemy go zrobić z patelni albo z piekarnika, no to już jest wyzwanie. Już jest kombinowanie odpowiednich czasów, temperatur, no to może być wyzwanie dla kucharzy. Ale my mamy fajne rozwiązanie, mamy już gotową kaczkę sous vide, którą wystarczy wrzucić na patelnię, podgrzać, fajnie skórkę zarumienić i mamy gotowe danie. Myślę, że można by było kaczkę zamarynować w cukrze, wysuszyć, zrobić z niej taką suszoną, podwędzić. Też fajna propozycja podania. Wędzona kaczka do takiej dobre puree z gorczycą. Na słodko, coś z żurawiną, coś z pomarańczą. No myślę, że w taki sposób bym to zrobił. Wczoraj fajną propozycję mieliśmy kaczkę z sosem pomarańczowym na puree z selera. Do tego dodaliśmy nutkę limonki i troszeczkę grana padano.